Choć był to jeden z ostatnich punktów minionej sesji, to najbardziej rozemocjonował radnych. Rada Miasta miała bowiem wyrazić opinię co do lokalizacji kasyna w hotelu Gromada. Podczas sesji głos zabrał przedstawiciel firmy, która chce otworzyć kasyno w Pile oraz dyrektor hotelu.
Zapewne ci, którzy będą chcieli skorzystać z tej rozrywki, skorzystają. Reszta to już tylko zależy od nas samych.
Przedstawione argumenty nie przekonały jednak wszystkich radnych.
Hazard przyciąga zło. Ono zawsze przyciągało i będzie przyciągało. I z ościennych miast będą zjeżdżały się samochody z osobami nieuprawnionymi, może to ma być jakaś rejestracja, jakaś tam opieka nad tym hazardem. Nie, nie czarujmy się. To jest zły pomysł na reklamę dla miasta Piły.
Przeciw było trzech. Pozytywna opinia Rady to dopiero początek starania o powstanie kasyna w Pile. Decydujący głos w sprawie będzie miał minister finansów, który nadaje koncesję na prowadzenie tego typu działalności. Podczas sesji ślubowanie złożyła także nowa radna, która po wygranych wyborach uzupełniających zastąpiła na tym miejscu Romualda W. Byłemu radnemu prokuratura postawiła aż 16 zarzutów karnych. Nowa radna reprezentująca okręg wyborczy na osiedlu Górne zasiadła w Komisji Budżetu i Rozwoju Miasta.
Bardzo się cieszę, że jestem w tej komisji, jestem już po pierwszym spotkaniu i mam nadzieję, że będę mogła tutaj wykazać się też pomocą w tym zakresie. Generalnie jestem niezależna, społecznik z zamiłowania, tak jak mówię, nie będę póki co wiązać się z żadną partią, chcę po prostu pomagać ludziom.
Radni przyjęli także informacje z wykonania zadań oświatowych w gminie za ubiegły rok. Rada wyraziła również zgodę na przystąpienie gminy do projektu partnerskiego z gminą Kaczory i gminą Szydłowo. Dzięki obszarowi strategicznej interwencji do tych gmin powstaną nowe ścieżki rowerowe. Zmian dokonano także w wieloletniej prognozie finansowej. Przesunięcia te, jak mówiła podczas sesji skarbnik gminy, są potrzebne do ubiegania się o kolejne środki zewnętrzne.
Mówimy tutaj o ścieżkach rowerowych, o wielu ścieżkach rowerowych, dokończeniu, a także wyjściu poza miasto, to jest w stronę Kaczor i w stronę Szydłowa, tutaj w tym przypadku akurat Dobrzycy. Mówimy o oświetleniu ulic, które do tej pory takiego oświetlenia nie miały. Jest to 18 ulic, na które mamy już przygotowane dokumentacje i które będą składane w ramach aplikowania środki zewnętrzne w ramach tego projektu. Będą przebudowywane zatoki autobusowe, będą przebudowywane wiaty, centra przesiadkowe, będzie system dynamicznej informacji pasażerskiej, będzie cała ulica Wawelska.
Dla 17 przedszkoli i żłobka w Pile powstanie tzw. Centrum Usług Wspólnych. Jednostka ta będzie odpowiadać za wspólną księgowość, kadry i administrację tych placówek. Ma to usprawnić organizację przedszkoli. Podczas sesji przedstawiono także informacje dotyczące oświadczeń majątkowych radnych oraz pracowników gminy. Uchybień nie stwierdzono. Artur Maras, Telewizja Asta.